Zdobył w tym czasie 6 mistrzostw Polski. Dwa razy sięgnął po Puchar Polski, raz po Superpuchar, raz po Puchar Ligi. Rozegrał, to z pamięci będę mówił, ale 334 mecze w barwach Wisły.
Baszczu z nami, z kibicami! Jesteś legendą! Hej Baszczu, jesteś legendą!
Zaczęło się od wzruszeń, wjechaliście bardzo mocno i bardzo dziękuję, dawno tego nie słyszałem, ale no, całe wszystkie wspomnienia już mi znowu przelatują przez głowę. Mocno od pierwszego momentu walczyłem o tą drużynę i tak w ten sposób chciałem to pokazać. Nie szło nam za dobrze chyba w tym spotkaniu, jak pamiętam. Reakcja była taka dosyć mocna, bo tam chyba przeciwnik uniemożliwiał mi zagranie szybko piłki, no musiałem go trochę przestawić. To był mecz, zdaje się, z Odrą Wodzisław.
Dokładnie.
Tak, i tam dosyć mocno pałowali naszych kibiców. No gdzieś tam chyba odruch taki we mnie wystąpił, no mocno się wstawiłem za kibicami, ruszyliśmy w kierunku policji trochę tak nawet. Oczywiście to się działo za płotem. Nie wiedziałem, że od tego momentu to będzie miało taki wpływ i taki oddźwięk wśród kibiców. Wtedy wydawało mi się, że robię coś naturalnego, co do mnie pasuje i taka była moja reakcja. Chcielibyśmy usiąść w tym gronie znowu, wziąć Stolara, <laughs> może Szymek, może no Żuraw tak nie żartował, on tam cicho siedział z boku. No Kosę i innych, żeby sobie to wszystko poprzypominać, bo tych historii i no, tam wchodziłeś codziennie, już coś było przygotowane dla ciebie specjalnego. Gdzieś każdy powinien odnajdywać swoją rolę w drużynie. No ja też taką swoją odnalazłem. Między innymi też to było moim zadaniem, żeby Dać szansę się wykazać tym ofensywnym pomocnikom, którzy grali obok mnie. Będąc w piłce nożnej do tego czasu, czyli te lata w ruchu, tutaj zmiany trenerskie w Wiśle, trener Kasperczak w tamtym okresie pojawił się jako gość z innej planety. Myśmy patrzyli zupełnie inaczej na tego trenera. Zresztą to nie tylko obrazek, ale no, te nasze wędrówki przed meczami, jak on podchodził, rozmawiał, w taki prosty sposób trafiał do każdego z nas. Pięknie, dziękuję, natomiast nieprzypadkowo jest drewniane, tak? <laughs> Chcę serdecznie podziękować za to wsparcie, tak jak krzyczycie pięknie, to jest w moim sercu. Moje gabloty nie są tak okazałe jak tutaj w domu. Tych pamiątek trochę jest i tam też jest zaznaczone w kilku tam pamiątkach właśnie ten kontakt z wami, z kibicami, także jestem ogromnie szczęśliwy, że jestem historią, jakąś tam historią tego klubu przy tylu wspaniałych, wybitnych piłkarzach. Mam też swoje miejsce i za to wam dziękuję bardzo.